Ostatnio na moim kanale widzieliście dość interesujący materiał dotyczący poboru energii elektrycznej przez kartę graficzną RTX 3080 od Nvidia. Materiał dość ciekawy i na pewno wiele osób interesuje, bo jest wielu chętnych na zakup takiej karty oraz jest wiele pytań, czy ten zasilacz da radę. Tym razem skupimy się na najmocniejszym modelu z serii RTX 30, czyli 3090, a będzie to dokładnie model Asus TUF Gaming 3090, oczywiście RTX. Cóż, jeśli jesteś ciekaw, ile ta karta pobiera, jaki trzeba mocny zasilacz do tej karty graficznej, usiądź wygodnie w fotelu i lecimy.
Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at you. We go fast with the games we play. Who knows why it's gotta be this way? We say nothing more than we need. I say your place when we leave. Baby, this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, But she's looking at
No i co? Spodziewaliście się takiego poboru mocy? Ja powiem, że spodziewałem się troszkę większego. 32,1 ampera maksymalnie, które zarejestrowałem, łącznie z kablami PCI Express oraz tym, co idzie nam do slotu PCI Express, daje nam około 386 W dla samej karty graficznej. No nie jest to mało, to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i tutaj musimy być świadomi tego, że nasz zasilacz musi być naprawdę mocny. Sama Nvidia zaleca zasilacz o mocy 750 W, czyli tak samo jak dla RTX 3080. No tak naprawdę mamy tutaj 40 W różnicy w poborze mocy. Ale pamiętajmy, jeżeli dodamy do tego mocny procesor, czy to AMD, czy Intela, nieważne. Topowe procesory też potrafią łyknąć ładnie prądu. Zobaczcie, tutaj jest 8700K podkręcone na 4,7. 12 A nie ma problemu, żeby pociągnął kablami EPS. To jest sporo, to jest około 200 W, tak? Tak sobie lekko licząc. Łączna moc procesora i obciążonej karty graficznej wychodzi nam już około 570, ponad 570 W z gniazdka. Oczywiście uwzględnijmy tutaj, że tutaj wykorzystany zasilacz to jest Dark Park Pro 12 od Be Quiet i w tym wypadku mamy bardzo wysoką sprawność, powyżej 94%, tak? Więc musimy mieć to na uwadze, że przy słabszym zasilaczu o niższej sprawności, czyli na przykład 80 plus Gold, będzie to kilkanaście, kilkadziesiąt watów więcej. Czyli można lekko powiedzieć około 590-600 watów. Także, no jak widać, zasilacz jest jak najbardziej uzasadniony przez Nvidię. Ja bym tutaj pokusił się jednak o, wiadomo, mocniejszy zasilacz, bo wiemy, że mamy jeszcze te piki karty graficznej, na przykład przy przejściu scen czy załączeniu przede wszystkim gry, które sięgają do 800, nawet 900 watów. I to też musimy oczywiście uwzględnić, żeby nie rozczarować się niebieskim ekranem podczas gry, co raczej nie jest pożądane. Do tego pamiętajmy, mocniejszy zasilacz pracuje mniej obciążony, jest ciszej, a przede wszystkim sprawność jego jest większa, bo wiadomo, że czym bliżej tej połowy obciążenia, do tych 75% mocy całkowitej, znamionowej, to ta sprawność jest można powiedzieć największa, tak? No cóż, tyle ode mnie. Dziękuję, że oglądaliście ten materiał. Oczywiście zachęcam do komentowania, jakie materiały by Was jeszcze interesowały. Postaram się zrealizować dla Was.
No i cóż, miłego dzionka. Na razie.
We go fast with the games we play. Who knows why it's gotta be this way? We say nothing more than we need.